Miałem tylko dwóch synów, a ty ich zabiłeś, przerwałeś mój ród.
Przykro mi, ale to nie ja szukałem zwady.
Czy obcy mówi prawdę? Kto pierwszy dobył miecza?
Nie wiem. To się wydarzyło szybko, a myśmy już parę rogów osuszyli.
Kłamiecie, musieliście widzieć, kto zaczął.
Prędzej uwierzę swojemu, człowiekowi, który wie, co to honor.
Nie chcę przelewać więcej krwi, ale jeśli trzeba, będę się bronić.
Będziesz się bronić przed Jarlem. Jeśli Lugos szalony uzna, żeś niewinny, odejdziesz wolny.
Mam się zdać na sądy człowieka, na którego wołają szalony?
Albo walczyć z całą wsią, a wszystkich nie pokonasz, choćbyś miał i trzy miecze.
Niech będzie, prowadźcie. Zachciało mi się pójść do tawerny. Kiedy będę sądzony?
Kiedy Jarl cię zawezwie, czyli nieprędko. Im kto dłużej siedzi w kamieniołomie, tym mniej będzie pyskaty, jak przyjdzie do sądzenia. Ten tu czeka drugi rok, tamten trzeci.
Słuchaj, może jakoś się dogadamy. Zabrali moje rzeczy, ale...
To nie kontynent. Mnie nie można kupić ani złotem, ani honorami. Jak ci się nudzi, to łap za kilof.
Ja nie mam tyle czasu. Szukam kogoś.
Gówno mnie to interesuje! Łap za kilowi do roboty!
Mówię ci, w końcu dokopiemy się do jakiejś jaskini. Wtedy uciekniemy. Trzy lata, trzy pieprzone lata z kilofem w ręku.
Ciekawe, czy z kilofem będzie ci szło tak dobrze jak z mieczem.
No, czego chcesz?
Pomóc ci, obcy.
Wiesz, jak stąd uciec?
Uciec? Nie. Ale mogę sprawić, że jeszcze dziś Lugos cię osądzi. Wtedy albo szybciej wyjdziesz na wolność, albo szybciej pójdziesz pod topór.
Mów dalej.
Jeden ze strażników jest mi winny przysługę. Sprawię, że zaprowadzi cię do Lugosa, a wtedy to ty będziesz mi winny przysługę. Co ty na to?
Skoro jesteś taki wszechmocny, to czemu sam stąd nie wyjdziesz?
Oj, nie znasz ty Zimuna Zięby. Wielu chce mojej śmierci. Tu jestem bezpieczny przed ich zemstą, a czas na moją jeszcze nie nadszedł.
Brzmi dobrze.
Powiedz strażnikowi, że jak zaprowadzi cię przed Lugosa, Zimun zapomni, co stało się pod Fyresdal.
A co się stało pod Fyresdal?
Nie twoja sprawa. Po prostu powtórz mu to, co powiedziałem.
Jak ci się nudzi, to łap za kilof.
Wolałbym pogadać, na przykład o tym, co się działo pod Fyresdal.
Zamknij się!
Ej ludzie, chcecie usłyszeć, co nasz dzielny strażnik zrobił pod Fyresdal?
Stul pysk do cholery! Skąd o tym wiesz?
Od Zimuna Zięby, który obiecuje, że jeśli puścisz mnie przed Jarla, zapomni o całej sprawie.
Zięba. Powinni go raczej wołać Zimun Wielka Gęba. Dobra, chodź ze mną.
Początki mojego rodu sięgają czasów Ubina Wielkiego, a ten pies go przerwał. Musi za to zginąć.
Ja tu wydaję sądy, Leif. Pamiętaj o tym.
Przecież to przybłęda, obcy. Nie zasługuje ani na proces, ani nawet na śmierć od miecza. On...
Nie przerywajcie sobie, z chęcią posłucham.
Geralt, nie myślałem, że tak szybko się znów zobaczymy.
Zaprosiłeś mnie na swoje ziemię. Powiedziałeś, że znajdę tu robotę.
Tak, przy zabijaniu potworów, nie ludzi. Przejdźmy do rzeczy. Leif twierdzi, że zamordowałeś jego synów, Koriego i Krakiego. Co ty na to?
Walczyłem w obronie własnej, Jorunda.
Nikt nie potwierdził twoich słów.
I nikt nie potwierdzi. Zawsze łatwiej powiesić przybłędę niż sądzić swojego, co?
Ha! Masz gadane.
Gadane? On mnie obraził, Jarlu. Mnie i cały nasz klan. Kodeks przodków mówi, że...
Cicho! Już podjąłem decyzję. Geralcie z Rivii, uznaję cię winnym podwójnego morderstwa. Karą za to jest śmierć przez uduszenie. Ale możesz się jeszcze wykupić, płacąc wagę Koriego i Krakiego w srebrze.
Wiesz, że nie mam takich pieniędzy. Chyba że chłopcy byli znacznie lżejsi niż wyglądali.
Wiem doskonale. Sam zapłacę wykupne.
Co? To wbrew wszelkim prawom!
Ja tu ustanawiam prawa. Wracaj do domu, Leif, bo jak mnie zeźlisz, przywiążę ci wór z tym srebrem do szyi i wrzucę do morza.
Po co ten teatr? Jak chciałeś wynająć Wiedźmina, trzeba było powiedzieć od razu. Wyszłoby taniej.
Powiedz no, Wiedźminie, masz honor?
Mam.
Zadość uczyniłem Leifowi w twoim imieniu. To znaczy masz u mnie dług dumy i musisz zrobić, co rozkażę. Więc słuchaj uważnie. Mój syn Lugos Siny pojechał na wyprawę, ale nie przeciw czarnym czy łupić klasztory. Zachciało mu się płynąć do jaskini snów na południu wyspy, a stamtąd się nie wraca. Cwany z ciebie chłopi dobry w mieczu, co rzadko idzie w parze, dlatego masz mu pomóc. Potrzebuje dziedzica, jaki by nie był. Zabieraj rzeczy i rób co rzekłem, albo na zawsze stracisz godność i imię.
Trzy garnce przepalanki, butle rumu, potem wszystko zapił winem. A rano wstał bez stęknięcia i poszedł na polowanie.
Na co się gapi?
Witaj. Chciałbyś rzucić okiem na nasze zbiory?
Jak rozumiem, to wszystko jest na sprzedaż.
Broń nie powinna zbierać kurzu, szczególnie jeśli znajdzie się ktoś, kto potrafi jej dobrze użyć.
Właśnie widzę. Zerrikańskie zefary, mahakamskie topory, wiroledanki. Skąd macie tyle wyrobów z kontynentu?
Morze daje.
A jeśli nie daje po dobroci, odrąbuje się komuś rękę razem z mieczem.
<laughs> A co myślałeś, że fale wyrzucają to wszystko na brzeg jak muszelki?
Co jeszcze przywozicie z wypraw?
Przede wszystkim rzeczy pierwszej potrzeby, drogie wina, jedwabie, kosztowności. No i kobiety, bo przecież ktoś musi robić z nich użytek. Słyszałeś o wrzeszczącej Huldzie, zwanej też piekielnicą, babce Lugosa Szalonego? Albo o Sancji Złotowłosej, w swoim czasie najpiękniejszej kobiecie świata? Obie były brankami.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie wykonał.
Pokaż mi swoje towary. Mam ochotę na partyjkę gwinta.
O, ładne. Przyłączamy się do tej wyprawy, czy nie?
Ledwo do portu zawinęli.
Witaj.
Czego chcesz?
O, ktoś tu jest w wesołym nastroju.
Ciekawe, w jakim ty byś był nastroju, jakbyś syna stracił. Czego chcesz, pytam.
Co się stało twojemu synowi?
Utonął. Płetwal wywrócił łódź, na której płynął. To była jego pierwsza wyprawa na północne wody.
Przykro mi.
Morze nie wyrzuciło ciała. Nie pochowam go. Nie zasiądzie do uczty z przodkami.
Chciałbym, żebyś coś dla mnie zrobił.
No, pokaż, o co chodzi. Jak mam robotę, jakoś łatwiej jest.
Bywaj.
Mhm.
No, czego?
Chcę obejrzeć twoje towary.
Niech będzie.
Chciałbym zagrać z tobą w karty, konkretnie w gwinta.
Wypił trzy garce przepalanki, butlę rumu, potem wszystko zapił winem.
Szczęście, że się nie przychodzą na sądzenie.
A rano wstał bez stęknięcia i poszedł na polowanie.
Co kto w las pnieje, żywy nie wróci.
Obrażasz mnie, opowiadając takie kłamstwa. Ładne miecze, ale wolę soli...
Wypił trzy garce Jesteś pewien, że to był butlę rumu, potem wszystko zapił winem. A rano wstał bez...